U nas dzisiaj akcja pakowanie. Nad ranem wyjeżdżamy do Włoch. Bardzo ciekawa jestem, jak damy radę z tą podróżą. No niby tylko 12 godzin, ale my raczej tak długo nie podróżowaliśmy z dziećmi. Najdalej to do Gdańska od nas, 7 godzin. No i już tak końcówka była męcząca. Zrobimy sobie przerwę w Austrii i jeden nocleg też gdzieś po drodze. Jeszcze dokładnie nie wiem, czy w Austrii, czy już po stronie włoskiej. Zobaczymy. Jak na razie akcja podlewanie. Fajna pogoda ma być. Też tutaj pod naszą nieobecność będzie moja mama z mężem, więc Figunia zostaje w domu. Może dla niej też będzie mniejszy stres, jak nie będzie zmieniała miejsca. Więc w razie W pewnie też mi podleje, jak byłaby taka potrzeba. Mam nadzieję, że to już koniec z tymi przymrozkami. Na pewno na razie, z tego co widać w pogodzie. Patrzcie, jak ładnie mi tu powschodziło. Więc akcja odkrywanie, podlewanie przed wyjazdem. O, fajnie to wygląda. Jak patrzę na te skrzynie, to już mi kusi, żeby tutaj trochę poplewić, ale odpuszczę sobie dzisiaj. Niektóre rzeczy ładnie powschodziły. Nie wiem, <laughs> cieszę się tym, mówię w kółko to samo. A poziomeczki, patrzcie, kwitną. Nie zmarzły jakoś szczególnie. Tam może z przodu bardziej. Jeszcze mam kilka kwiatów w donicy do podlania. Patrzcie, lilaki. Pierwszy rok są u nas. Malutkie są, ale kwiaty piękne mają. Próbuję się też trochę przygotować do tej drogi i kupiłam dzieciom Tamagotchi. <laughs> To jest moje wspomnienie z dzieciństwa. Takie coś, to jest bardzo fajne. Janek ma właśnie, nie wiem jak to nazwać, takie klocki, to się przekręca i układa, tak jak widzicie, różne kształty, więc dokupiłam jeszcze jedno, bo jedno mamy w domu. Gierka, też mamy jedną, więc jedną dokupiłam. Mokre chusteczki. Jeju, przypomniały mi się czasy, jak dzieci były małe, ale na podróż lubię mieć mokre chusteczki. I takie dwa notesiki, a do tego małe zestawy kredek.
Znowu zmiany, Wojtek.
Do trzech razy sztuka.
My tak wykopujemy. Ja już tu zarządziłem najpierw wykopywać wszystkie. Później policzyliśmy, że mamy za dużo drzewek. Mamy 34 drzewek, a rzędów mamy 6. Czyli wychodzi 5,5 drzewka prawie na rząd. A my teraz zostawiliśmy po 4 I mamy braki.
To te pół będziemy robić, czy nie?
Pół drzewka wszystkie tak jak masz na pół, co nie?
Dobra.
Tylko nie wiem, czy tak na pół będziemy ciąć? Pół, czy tak na pół?
Nie, nie, tak na pół, żeby się przyjęły, nie?
Na połowę, no wszystkie gałęzie na połowę. Trzeba wrócić do stanu początkowego, ale zrobić przetasowanie pod kątem małych drzewek i dużych drzewek. I tak musi zostać. I nie, inaczej tego nie zrobimy, Ania. Masz za dużo drzewek zakupionych. Albo za mały sad zrobiony. Dzieje się tu teraz, co? 30 drzewek wleciało.
31.
31, jeszcze leszczyny.
Jeszcze 3 jeszcze.
Ty, Ania. Jeszcze w tym, beczce.
One nie żyją.
Jak nie żyją? Przecież rosną. Rosną! Jak pąki puszcza.
To nie żyje.
Tak, a skąd te pąki? Dawaj je. One się odratują. My je dopalimy bakteriami. I ten. No normalnie rośnie, patrz. Zielony ten, pąk.
Kanapki zrobione, podpisane, każdy tak jak lubi. Ja z masełkiem, Grzesiu bez masełka, za to serek do smarowania. Dzieciaki też inna bajka, ale mieliśmy stresu przed chwilą. Dowód rejestracyjny nam się zgubił, ale jest, wszystko jest.